Hello, witam to my show. <laughs> Welcome. Dzień dobry, Bóg jest dobry. Pozdrawiam was w dzień szabatu. Gdzie jest ta kamerka? O, tutaj. Pozdrawiam was w dzień szabatu. Przesyłam wszelkie pozdrowienia i najlepsze życzenia każdej siostrze i bratu w ten błogosławiony dzień szabatu. I mam taką z różnych myśli, z którymi chciałbym się jakoś podzielić z wami tam, <laughs> z drugiej strony ekranu. To no, nasuwa mi się takie, takie przemyślenia różne i, i zostałem zainspirowany. Lubię rozmawiać z ludźmi, z którymi się nie zgadzam, bo mnie to inspiruje do dalszych poszukiwań, żeby zrozumieć, dlaczego ludzie nie myślą w prosty sposób, opierając się na całym Słowie Bożym, tylko jakoś kombinują dziwnie, czytają tylko Nowy Testament i chcą out of context, jakby poza kontekstem całego Pisma Świętego chcą wyłożyć i mieć właściwe zrozumienie Pism Nowego Testamentu. Dlaczego tak jest? Skąd się ta motywacja w ludziach bierze? Może dlatego, że nie chcą kwestionować istniejącego stanu rzeczy, ale inny temat. No i rozmawiam z jednym takim chrześcijaninem, takim niedzielnym chrześcijaninem, Łukaszem, pozdrawiam serdecznie, <laughs> Łukasz. I es em esy Łukasza, one po prostu no, zrodziły potrzebę takiego wyjaśnienia pewnych rzeczy w kontekście całego Słowa Bożego. A mianowicie, co to jest Prawo Boże? Bo według tych es em esów, i rozumiem, że te one reprezentują takie typowe myślenie przeciętnego niedzielnego chrześcijanina. Według tego myślenia Prawo Boże jest dopiero od Mojżesza. Dopiero od Mojżesza Bóg dał dekalog i, i dopiero Żydzi otrzymali przykazania Boże do przestrzegania. Żydzi, tak? No nie Żydzi, cały Izrael otrzymał przykazania Boże, nie tylko Judejczycy, nie tylko mieszkańcy państwa żydowskiego. To był jeszcze wtedy cały Izrael, dwanaście pokoleń, zjednoczony Izrael, tak? I de facto to nie byli tylko synowie Izraela, ale tak jak mówię, Eksodus dwanaście trzydzieści osiem, było to wielkie mnóstwo również z innych narodów, które wyszły razem z synami Jakuba z Egiptu w tamtym czasie. Więc pod górą Synaj tak naprawdę byli reprezentanci wszystkich narodów. Dekalog otrzymali reprezentanci wszystkich narodów. I to jest właśnie cały Izrael. Zresztą potwierdzenie tego jest jeszcze w Księdze Jozuego, w ósmym rozdziale, trzydziesty trzeci, trzydziesty piąty werset. Zobaczcie tam, co Jozue pisze w Księdze Jozuego, co jest napisane.
Co to jest cały Izrael? Eklesja Izrael. Zgromadzenie izraelskie. Eklesja Izrael. Kościół izraelski, tak? Eklesja w Septuagincie. Ja natomiast sobie tu, o, otwieram sobie Biblię katolicką. Tutaj, gdzie ona jest? Tu, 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 o, tu, tu, tu. Cyk, paluszkiem. Mamy Pismo Święte Starego Nowego Testamentu. No, jest różaniec, widzicie, katolicka Biblia, nie? Biblia, no i takie, wiecie, zachęcam ludzi do zachowywania przykazań Bożych, tak? Do zachowywania dziesięciorga przykazań. Czwarte przykazanie dekalogu mówi, e, e, pamiętaj o dniu szabatu, aby go święcić. Gdyż w sześć dni będziesz pracował, ale siódmego dnia jest szabat, Jahwe, Boga Twego, nie możesz w tym dniu wykonywać żadnej pracy, na pamiątkę tego, że w sześć dni Bóg stworzył świat i zapełnił go życiem, a siódmego dnia odpoczął, dlatego pobłogosławił dzień e, siódmy, sobotni, i uznał go za szczególny, za święty, oddzielony, odseparowany od całej reszty. I zobaczcie, i, i reakcję przeciętnego niedzielno-chrześcijańskiego umysłu na to stwierdzenie są takie, no ale to Żydzi dostali. Nie Żydzi, jak już zaznaczyłem, cały Izrael dostał dekalog. E, I pomysł ludzie, yy, wymówka, tak, <laughs> dekalog, dziesięcioro przykazań, to nie jest dziesięć sugestii, tylko dziesięć przykazań, tak, Bożych, a nie sugestii Bożych. Ale ludzie chcą to traktować tak, jakby to były jakieś sugestie albo alegorie i, i, i dzisiaj chcą funkcjonować i żyć według światowych standardów, gdy, niedzielni chrześcijanie, gdyż nie bardzo chcą się postawić światu dookoła i systemowi tego świata, gdyż to jest zbyt wielkie dla nich wyzwanie, tak? I ściągnęłoby dla nich, na nich tarapaty, więc szukają wymówki, jak tutaj po prostu to Słowo Boże przeinterpretować, żeby nie obligowało mnie do zmiany mojego stylu życia, no nie? No i jedna z takich pomysłów to jest po prostu stwierdzenie, że szabat dopiero był od dekalogu i dopiero był dany Żydom. I nie dotyczy nawróconych z pogan. Okay. Księga Rodzaju, drugi rozdział. <clears throat> A gdy Bóg ukończył w dniu szóstym swe dzieło, proszę. A gdy Bóg ukończył w dniu szóstym swe dzieło, nad którym pracował, odpoczął dnia siódmego po całym swym trudzie, jaki podjął Jaki podjął, kropka. Ja czytam w lustrze, <laughs> jakby. Wtedy Bóg pobłogosławił ów siódmy dzień i uczynił go świętym. W tym bowiem dniu odpoczął po całej swej pracy, którą wykonał. Wykonał. Stwarzając. Oto są dzieje yy, początków po stworzeniu nieba i ziemi. <laughs> Gdy Bóg ukończył w dniu szóstym swe dzieło, nad którym pracował, odpoczął dnia siódmego, siódmy dzień tygodnia, sobota, po całym swym trudzie, jaki podjął. Wtedy Bóg pobłogosławił ów siódmy dzień. Jest Boże błogosławieństwo nad siódmym dniem. Bóg błogosławił siódmy dzień, w którym odpoczął po swojej pracy, którą wykonał, stwarzając. Uczynił go świętym, uczynił szczególnym, świętym ten dzień. Dalej, jak będziecie czytać dalej historię stworzenia człowieka, a następnie rozmowę Boga z Kainem, który chciał zabić, który był zły generalnie, zły był na brata swego, na wszystkich dookoła był zły, niezadowolony. To Bóg powiedział do Kaina, a potem urodził jeszcze Abla, jego brata. Abel był pasterzem trzód, a Kain uprawiał rolę. To jest czwarta, czwarty rozdział Księgi Rodzaju. Gdy po niejakim czasie składał, pan, składał Kain ofiarę dla Jahła, w ofierze płody roli, a zaś Abel składał również pierwociny ze swej trzody i z ich tłuszczu. Jahła wejrzał na Abla i na jego ofiarę, na Kaina zaś i na jego ofiarę nie chciał patrzeć. Smuciło to Kaina bardzo, prosił i, i chodził z ponurą twarzą. Jahła zapytał Kaina, dlaczego jesteś smutny, dlaczego twarz twoja jest ponura? Przecież gdybyś postępował dobrze, Gdybyś postępował dobrze, miałbyś twarz pogodną. Jeżeli zaś nie będziesz postępował dobrze, grzech leży u wrót i czyha na ciebie, a przecież ty masz nad nim panować. Grzech. Kainie, czyń dobrze. Ale skąd mam wiedzieć, co jest dobre, co jest złe? Nie grzesz. A skąd mam wiedzieć, co jest grzechem, co nie jest grzechem? Tak? Czyli Kain znał takie pojęcia jak grzech. Wiedział, co to znaczy czynić dobrze. Zobaczcie, przejdźmy teraz, możemy sobie zadać pytanie, co to jest grzech. Przejdźmy do listu do Rzymian, siódmy rozdział i czytamy. List do Rzymian, siódmy rozdział. E, <clears throat> czytamy, czytamy. Cóż więc powiemy? Siódmy rozdział, siódmy werset. Siódmego rozdziału, list do Rzymian apostoła Pawła. Cóż więc powiemy? Czy prawo jest grzechem? Żadną miarą. Jedynie przez prawo zdobyłem znajomość grzechu. Prawo?
Daje poznanie grzechu. Gdyby nie prawo, nie wiedziałbym, co to jest grzech. Czy Kain znał Boże prawo, czy nie znał prawa? Jak Bóg mógł mówić do Kaina: Kainie, nie grzesz! Czyń to, co jest dobre. Jeżeli Kain nie znał prawa Bożego, jak Bóg mógłby oczekiwać od Kaina, że Kain nie będzie grzeszył? Co Pismo mówi w liście do Rzymian? Przez prawo zdobyłem poznanie grzechu. Dzięki prawu Bożemu. Nie wiedziałbym bowiem, co to jest pożądanie, gdyby prawo nie mówiło: nie pożądaj. Z przykazania tego czerpiąc podnietę, grzech wzbudził we mnie wszelakie pożądanie. A nie przykazanie, grzech. Bo, gdyby nie, bo gdy nie ma prawa, grzech jest w stanie śmierci. Dalej. Mm, bowiem grzech, czerpiąc po prawo samo, jest bezsprzecznie. Dwunasty werset. Prawo samo jest bezsprzecznie jakie? Święte, święte, sprawiedliwe i dobre jest też przykazanie. Jakie jest przykazanie? Święte, sprawiedliwe, dobre jest też przykazanie. Dobre. Przykazanie Boże jest dobre, więc to, co dobre, stało się dla mnie przyczyną śmierci? Żadną miarą, mówił apostoł Paweł w siódmym rozdziale listu do Rzymian. Ale to właśnie grzech, by okazać się grzechem przez to, co dobre, czyli przez Boże prawo, bo ono jest dobre, sprowadził na mnie śmierć, aby przez związek z przykazaniem grzech objawił nadmierną swą grzeszność. Czyli cała podła natura ludzi wychodzi w kontekście prawa Bożego. I tak samo wyszła ta podła, upadła natura Kaina w kontekście prawa Bożego, które Kain znał. Kain musiał znać prawo Boże. Czyli to, co było dobre. Jak Bóg mógł powiedzieć do Kaina, czyń dobrze? Bo jak nie będziesz czynił dobrze, to u drzwi twojego serca czyha grzech. Czyń dobrze. Dalej, popatrzcie na to, to jest mocne. Siódmy rozdział, czternasty werset listu do Rzymian. Wiemy przecież, że prawo jest jakie? Duchowe. Hu, hu, duchu. Jakie jest prawo? Duchowe. A ja jestem jaki? Cielesny, zaprzedany w niewolę grzechu. Prawo jest duchowe, a ludzie są cieleśni, zaprzedani w niewolę grzechu. Zaprzedani w niewolę grzechu, cieleśni, tak? Nie chcą zachowywać prawa Bożego. Kain był cielesny, bo nie chciał zachowywać prawa Bożego, chciał zignorować Boże przykazania, nie chciał czynić dobrze, a list do Rzymian siedem dwanaście mówi, prawo samo jest bezsprzecznie święte, święte, sprawiedliwe, dobre jest przykazanie. Święte, sprawiedliwe, dobre jest przykazanie. Który dzień Bóg już siódmego dnia stworzenia uznał za święty? Właśnie siódmy dzień. Pobłogosławił go i uznał go za święty. Dlatego mówi Bóg Jeszcze w Starym Testamencie w Księdze Wyjścia w dwudziestym rozdziale mówi w przykazaniu, dwudziesty rozdział, ósmy werset. Ósmy werset dwudziestego rozdziału drugiej Księgi Mojżeszowej. Pamiętaj o dniu szabatu, aby go uświęcić. Dlaczego? Dlatego, że Bóg uświęcił ten dzień już w Edenie i masz pamiętać, że Bóg uczynił go świętym już w Edenie. Moja teza jest prosta. Kain znał przykazanie szabatowe. Inaczej, jak Bóg mógłby oczekiwać od Kaina, aby Kain nie grzeszył? Czym jest grzech? Może przeczytajmy najpierw, zanim odpowiem na pytanie, czym jest grzech. Całe przykazanie szabatowe. Pamiętaj o dniu szabatu, aby go uświęcić. Sześć dni będziesz pracować, a nie obijać się. Będziesz pracować sześć dni, wykonywać wszystkie swe zajęcia. To znaczy, że Bóg da ci pracę na sześć dni. Jeżeli chcesz przejść z Królestwa Babilonu, gdzie święcą niedzielę, do Królestwa Bożego, gdzie święty jest siódmy dzień tygodnia, a nie pierwszy dzień tygodnia, to musisz mieć wiarę, że Bóg spowoduje, że będziesz miał pracę w niedzielę. Hmm? Bo Bóg powiedział, sześć dni będziesz pracować. Możesz uczepić się Słowa Bożego i ono wykona swoją pracę. Ono ma moc, aby pobłogosławić cię, jeżeli będziesz posłuszny przykazaniom. I Bóg ci pobłogosławi, będziesz miał pracę w niedzielę. Znam wiele świadectw ludzi, którzy zrobili to przejście do zachowywania szabatu i po pewnym czasie zaczęli pracować w niedzielę. <laughs> Są to cuda Bożego zaopatrzenia. Pamiętaj o dniu szabatu, aby go uświęcić, czyli oddzielić od reszty, uczynić szczególnym. Sześć dni będziesz pracować, sześć dni będziesz pracować, nie pięć dni, i wykonywać wszystkie twe zajęcia. Dzień zaś siódmy, a nie pierwszy dzień tygodnia, siódmy dzień, jest szabatem ku czci Jahła, Boga Twego, Twego Elohim. Nie możesz przeto w tym dniu wykonywać żadnej pracy, ani ty sam, ani syn twój, ani twoja córka, ani twój sługa, ani twoja służebnica, ani twoje bydło, ani cudzoziemiec, który mieszka, obcy przybysz, który mieszka pośród twych bram. W sześciu dniach bowiem uczynił Jahła niebo, ziemię, morze oraz wszystko, co jest w nich. W siódmym zaś dniu odpoczął. Dlatego pobłogosławił Jahła dzień szabatu, uznał go za święty. W ogrodzie Eden pobłogosławił go, uznał za święty. I to jest częścią dzisiaj dekalogu prawa Bożego, które zostało dane na górze Synaj, który to dekalog został złamany raptem czterdzieści dni po jego nadaniu. Przymierze Izrael, które miał z Bogiem, zerwał czterdzieści dni po, przez grzech Złotego Cielca. Tak? <clears throat> To jest to. Yy, nie grzesz, mówił Bóg do Kaina, nie grzesz. Co to jest grzech? Co to jest grzech? Możemy sobie zadać pytanie, jeżeli Kain miał nie grzeszyć, co to znaczy grzeszyć? Czym jest grzech? Według Słowa Bożego, co to jest grzech? Co to jest grzech? Sięgnijmy do listu świętego Jana i zobaczmy, co to jest grzech.
<clears throat> Grzech jest przestępstwem prawa Bożego. Grzech jest przestępstwem prawa. W liście do Rzymian w siódmym rozdziale czytaliśmy, że bez prawa nie ma poznania grzechu. Grzech definiuje, prawo, przepraszam, definiuje, czym jest grzech. Nie ma prawa Bożego, nie ma pojęcia grzechu, gdyż grzech jest przestępstwem prawa. <clears throat> Jeżeli mówimy, że nie zgrzeszyliśmy, czynimy go kłamcą, nie ma w nas jego nauki. <clears throat> On jest bowiem ofiarą przebłagalną za nasze grzechy, nie tylko za nasze, również za grzechy całego <clears throat> świata. Po tym zaś poznajemy, że go znamy, jeżeli zachowujemy jego przykazania. Po tym poznajemy, że go znamy, jeżeli... O, list świętego Jana, drugi rozdział, trzeci werset. Po tym zaś poznajemy, że go znamy, jeżeli zachowujemy jego przykazania. Kto mówi znam go, a nie zachowuje jego przykazań, ten jest kłamcą i nie ma w nim prawdy. Kto zaś zachowuje jego Torę, jego Tora, Tora, nauka. Hebrajskie słowo Tora to jest instrukcja, nauka. Hebrajskie słowo to jest prawo, prawo, prawo din. Tora, nauka, instrukcja. Tora pojęcie szersze niż prawo. Tora zawiera w sobie prawo, ale Tora nie jest tylko i wyłącznie prawem. Hmm? Kto mówi znam go, znam Boga, znam Pana Jezusa, a nie zachowuje Jego przykazań. Czy Jezus zachowywał świętość niedzieli, czy świętość szabatu? Czy Jezus jadł nieczyste pokarmy, czy zniósł przykazania pokarmowe, jak niektórzy sugerują? Hmm? Kto zachowuje Jego naukę, a co mówił Jahusza Mesjach, co powiedział? Zbawiciel Jezus, Jahusza Mesjach, co powiedział? Nauka, którą głoszę, nie jest moja. W Ewangelii Jana te słowa są zapisane. Ale Ojca, który mnie posłał. Nie głoszę nic sam od siebie. Moja nauka nie jest moją, jest nauką Ojca, który mnie posłał. <clears throat> Po tym właśnie poznajemy, że jesteśmy w Nim. Kto twierdzi, że w Nim trwa, powinien również sam postępować tak, jak On postępował. Jak Jahusza Mesjach postępował? Jak Zbawiciel postępował? Zachowywał przykazania Tory. On konfrontował tradycje, których nauczali faryzeusze, które, które były postrzegane przez większość ludzi jako przykazania Boże, ale były ludzkimi przykazaniami, nie były nauką Tory. I on właśnie po to przyszedł, by oczyścić Torę z tych naleciałości ludzkich tradycji. Na przykład mamy siódmy rozdział Ewangelii Marka, tam jest bardzo jasne, że Jahusza konfrontuje nauczycieli Pisma Świętego za to, że oni zmieniają naukę Pisma Świętego, dodając do niej i ujmując, dodając swoje własne nauki.
Tam była taka nauka fałszywa o tym, że należy ręce umyć, żeby nawet chleb zjeść. Że jak umyłeś, zjadłeś chleb niemytymi rękami, to ten chleb stawał się nieczysty. No i on kwestionował tą naukę fa- faryzejską. Siódmy rozdział Ewangelii Marka. Więc Jahusza przyszedł odnowić poznanie Tory. Dlatego powiedział, nie mniemajcie, że przyszedłem znieść Torę czy proroków. Nie, nie przyszedłem znieść. Przyszedłem dać pełne zrozumienie nauczania Tory. Po to przyszedł. Nie przyszedł wypełnić szabat, abyś ty bluźnił przeciwko czwartemu przykazaniu dekalogu i, i święcił niedzielę. Tak jak to robią w katolickim kościele. Protestancie, panie miły. <laughs> Umiłowani, zobaczcie jeszcze to fajne jest. Umiłowani, nie piszę do was, siódmy werset, siódmy werset yy, drugiego rozdziału pierwszego listu Jana. Umiłowani, nie piszę do was o nowym przykazaniu, ale o przykazaniu istniejącym od dawna, które mieliście od samego początku. Od samego początku. Początek, Genezis. Tym dawnym przykazaniem jest nauka. Po hebrajsku Tora. Nauka, którąście słyszeli. Tora, którą żeście słyszeli. Tym dawnym przykazaniem jest od początku, od Genezis jest nauka. Tora, którą słyszeliście. Od Genezis. <clears throat> Gdzie słyszeli? Jeszcze to na koniec wam pokażę, gdzie mogli słyszeć. <laughs> To jest niezłe. Gdzie mogli słyszeć um, Torę? Te przykazania, które były od Genezis. Dzieje apostolskie piętnaście, dwadzieścia jeden. Zobaczcie. Co Jakub powiedział na Soborze Jerozolimskim. Tam były pierwsze kroki wiary dla nawróconych z pogaństwa, to znaczy mieli yy, wyjść po prostu z pogańskich kultów i zacząć zachowywać Torę. Tylko mieli się uczyć gradualnie po kolei różnych rzeczy, tak? Żeby nie nawrzucać na świeżo nawróconych z pogaństwa zbyt dużo <laughs> rzeczy naraz, nie? I tu jest tak, mamy tutaj pięknie napisane dwudziesty pierwszy werset, Dzieje apostolskie piętnaście. Z dawien dawna bowiem w każdym mieście są ludzie, którzy co szabat czytają Mojżesza i wykładają go w synagogach. Halleluja! Chła, halleluja, chła. Właśnie. Gdzie mogłeś słyszeć tą na- dawną naukę, która była od początku, od Genezis, Torę, która była od Genezis? Z dawien dawna. Bowiem w każdym mieście są ludzie, którzy co szabat, każdy siódmy dzień tygodnia czytają Mojżesza, czytają Torę i wykładają w synagogach. Właśnie, wykładają w synagogach. I wiecie, <clears throat> I to było zalecenie, yy, że tak powiem, czemu apostoł Jakub mówi to na Soborze Jerozolimskim? No po prostu chodziło o to, że nawrócony byłeś z pogaństwa, gdzie mogłeś w tamtych czasach posłuchać głoszonego Słowa Bożego? Gdzie? W nawróconej synagodze. I tak było, że w czasach przebudzenia w Jerozolimie i okolicach to synagogi się nawracały, całe synagogi. Stąd na przykład list świętego Jakuba jest skierowany do synagogi. Tylko tak skrzętnie, wiecie, niedzielni chrześcijanie tłumaczeń, z, którzy, którzy po prostu pewne rzeczy w Grece były dla nich niewygodne, przetłumaczyli to po swojemu. Ale jakbyście czytali w Grece list świętego Jakuba, to tam jest napisane, że kiedy przychodzi ktoś, w naszych przekładach, nie? Kiedy przychodzi ktoś na wasze spotkanie ubrany w bogate szaty, to powiedzcie mu, siądźcie tu w pier- na pierwszym miejscu w synagodze, nie? <clears throat> Tylko tam nie ma słowa synagoga w przekładach naszych, nie? Kiedy ktoś przychodzi na wasze spotkanie, założenie jest niedzielne chrześcijańskie spotkanie, nie? To posadzicie go tego w bogatych szatach na pierwszym miejscu. A jak przyjdzie ktoś w ubogich szatach ubrany, na przykład jak ja, ja takich z Primarka, nie? <laughs> To go wtedy gdzieś tam usiądź przy podnóżka mego albo tam gdzieś z tyłu. Nie rób obciachu, tak? Brachu. <laughs> Ale naprawdę, jakbyście do greckiego tekstu zajrzeli, to tam jest słowo synagogy. Tam jest słowo, kiedy ktoś przychodzi do waszej synagogi ubrany w bogate szaty. Nie na spotkanie, enigmatyczne chrześcijańskie niedzielne spotkanie. Nie. W sobotę do synagogi, na chrześcijańskie spotkanie, żeby oddawać cześć Panu Szabatu. <laughs> Halleluja. Jest tak, i jeszcze jest inne takie świadectwo historyczne, Sokrates Scholasticus, Historia Ecclesiastica. I to jest czwarty, piąt, początek piątego wieku naszej ery, czterysta trzydziesty czterysta czterdziesty rok, gdzie Sokrates, jeden z tak zwanych ojców tak zwanego kościoła, on pisze, że niemal wszystkie kościoły powszechnie na całym świecie obchodzą misteria pańskie, czyli łamią się chlebem, piją wino, spotykają się razem na, na pamiątkę Zbawiciela w szabaty, siódmego dnia tygodnia. Jedynie, i zaznacza, jedynie chrześcijanie w Rzymie oraz w Aleksandrii przestali to robić na rzecz pewnych innych starożytnych tradycji. I, i jeśli, koniec cytatu, z piątej księgi, dwudziesty drugi rozdział Sokratesa Scholasticus. I jeżeli yy, ci z Rzymu i z Aleksandrii przestali to robić, to pytanie dlaczego? Na rzecz jakich starożytnych tradycji? No jak poszperacie w historii religioznawstwa, to się zobaczycie, zorientujecie się, że Rzym i Aleksandria stały się, no mniej więcej sto lat jeszcze przed Chrystusem, światowymi ośrodkami kultu słońca. Dlatego, że tam Do tych miast przeszli z kapłani kultu słońca, z, z, z religii zoroastriańskiej. Oni przeszli do tych miast, wielu z nich przejechało do Rzymu i do Aleksandrii i tam się rozwinął kult słońca, Dnia Słońca. Kult słońca i związanego z nim świętego dnia, czyli niedzieli, Dnia Słońca. Nie? Natomiast sam zoroastrianizm, no to powstał mniej więcej za czasów proroka Daniela, to jakieś sześćset lat przed Chrystusem. I czytałem też takie domniemania, że, że Zoroastra mógł być uczniem Daniela. Nie wiem, tak głęboko się w ten temat, nie, tak, tak, aż tak się nie zagłębiałem, ale być może właśnie stąd mędrcy medoperscy mieli duże pojęcie na temat wypełniania proroctw hebrajskich, stąd wiedzieli, kiedy się spodziewać pojawienia Mesjasza, mniej więcej. No nie? Bo może właśnie czytali księgi Daniela, jeżeli byli uczniami Zoroastry. No ale chodzi mi o to, że Babilon, zoroastrianizm to był kult słońca, kult niedzieli, był co najmniej pięćset, jakieś sześćset lat przed Chrystusem miał miejsce. A za czasów Konstantyna Wielkiego, cesarza rzymskiego, no to ten kult liczyć mógł sobie jakieś już osiemset lat historii, starożytny kult. Więc pewni ludzie w Rzymie oraz w Aleksandrii, w tych światowych ośrodkach kultu słońca, przestali, bo pod wpływem naporu ze strony społeczeństwa pogańskiego, przestali po prostu celebrować szabat, by nie odstawać od reszty społeczeństwa. Nie? Ale jeszcze za czasów Konstantyna, sorry, Sokratesa Scholasticusa, początek piątego wieku naszej ery, jeszcze powszechnie kościoły chrześcijańskie, tak zwane kościoły chrześcijańskie, słowo jest wymyślone, greckie słowo jest eklezja, po prostu zgromadzenia, powszechnie zachowywały no, szabat, szabat. Nawet w okolicach Aleksandrii on składa świadectwo, że, że zbory chrześcijańskie w Egipcie celebrowały szabat. W samej Aleksandrii już skłaniali się w kierunku niedzieli, ale w, w okolicach Aleksandrii w Egipcie świętowali szabat. No. To jest takie miażdżące świadectwo z historii przeciwko tak zwanemu niedzielnemu chrześcijaństwu. I, i, i żeby jasno ludzie wiedzieli, że zmiana, która została wprowadzona do prawa Bożego, to tą zmianę <clears throat> zapowiedział prorok Daniel. Na koniec jeszcze pokażę. Już mi się kończy memory. Tutaj w telefonie widzę. Jeszcze zdążę wam pokazać księgę Daniela. Daniel, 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 gdzie jesteś? Tu jest. siedem dwadzieścia pięć. Daniel siedem dwadzieścia pięć. Zobaczcie, co prorok Daniel pisał w Starym Testamencie.
Pisze o takim pewnym wrogu Bożego Słowa. Będzie wypowiadał słowa przeciwko Najwyższemu i wytracał świętych Najwyższego. Będzie zamierzał zmienić czasy i prawo, a święci będą wydani w jego ręce aż do czasu, czasów i połowy czasu. Będzie zamierzał zmienić czasy i prawo. Czasy i prawo. I tak, kochani, w hebrajskim słowo czasy, tu użyte, to jest tak jak po, po angielsku appointments. Wybrane czasy, moedim, wyznaczone czasy świąt Boga Jahła. To właśnie wrog Bożego Słowa zamierzał zmienić i de facto uczynił to przez system rzymskiej religii. O, kończy mi się już memory, że tak powiem, w telefonie. Pozdrawiam i do czytania Biblii serdecznie namawiam. Halleluja dla naszego Króla. Do następnego razu. Amen.